Witam Państwa. Jest 12 września 2021 roku. W dzisiejszym wydaniu wiadomości. Prezes Stowarzyszenia Pawęzów Razem o rajdzie na Jamną. Prezes UKS Fortem Pawęzów o turnieju tenisa stołowego. Pani sołtys o nadchodzącym pikniku Pożegnanie lata w Pawęzowie. Jerzy Albertusiak zobrazował nam przebieg rajdu na Jamną. Powiedział m.in. dlaczego co roku organizowany jest ten wyjazd. Rozmawiamy z panem Jerzym Albertusiakiem, prezesem Stowarzyszenia Pawęzów Razem i panem Wojciechem Przeklasą, prezesem UKS Fortem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, Stowarzyszenie Pawęzów Razem organizuje rajd na Jamną szlakami Batalionu Barbara Armii Krajowej. Skąd pomysł na ten rajd?
Rajd był organizowany już od dłuższego czasu, od kilkunastu lat, aby uczcić mieszkańców Pawęzowa, którzy brali udział w tych bojach, w tym szlaku Batalionu Barbara. I stąd ten pomysł na kontynuowanie tych rajdów.
Który to już raz organizowany jest rajd szlakami Batalionu Barbara Armii Krajowej i kto będzie w nim uczestniczył?
Ciężko powiedzieć, ile to jest lat już organizujemy, gdyż przed przejęciem szkoły przez stowarzyszenie już były organizowane rajdy na Jamną, uczestnicząc w rajdach PTTK-ów. Kiedy stowarzyszenie przejęło szkołę w 1913 roku, zaczęliśmy już regularnie chodzić na rajdy i od tego czasu, mimo że szkołę oddaliśmy, kontynuujemy tą tradycję i rokrocznie organizujemy już.
A kto będzie w nich uczestniczył?
No, uczestniczą głównie dzieci ze szkoły, z podstawówki naszej, miejscowej, jak również absolwenci, rodzice, mieszkańcy Pawęzowa. Wszyscy uczestniczą rokrocznie.
Wojciech Przeklasa opowiedział o zbliżającym się turnieju o Puchar Batalionu Barbara Armii Krajowej. Podczas turnieju będą zbierane pieniądze na operację dla małego Olusia.
My w tym roku już drugi raz organizujemy turniej, który ma no jakoś tak samo upamiętnić ten rajd. Nie ukrywam, że jest to patron szkoły naszej. To na pewno też jest powód, ale także to, że i członkowie rodzin tutaj z Pawęzowa, między innymi z mojej rodziny też brali udział w tych starciach, dlatego wzięliśmy sobie za punkt honoru, żeby dołączyć się do organizacji obchodów tej bitwy.
Kiedy będzie on organizowany?
W tym roku jest to już drugi raz. Będzie organizowany 18 w sobotę o godzinę 14:30. Będzie to część poświęcona dla młodzieży szkolnej naszej szkoły oraz dla mieszkańców Pawęzowa. Specjalnie zrobiliśmy taką kategorię tylko dla mieszkańców, bo wiem, że wśród mieszkańców jest taka obawa, że przyjeżdżają mocni zawodnicy, no może tak nie czują się na siłach pograć, więc stworzyliśmy osobną kategorię tylko dla nich. No a 19 w niedzielę o godzinie 9 będzie już taka open rozgrywany od praktycznie amatorów do czwartej ligi, także będzie można przyjść, zobaczyć, jak grają naprawdę świetni fachowcy.
Dziękujemy za możliwość przeprowadzenia wywiadu.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Małgorzata Niedojadło przybliżyła nam wygląd pikniku, atrakcjach dla dzieci i dorosłych.
Rozmawiamy z panią sołtys Małgorzatą Niedojadło. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was.
Doszły nas słuchy, że organizowany jest piknik rodzinny. Czy może pani powiedzieć kilka słów, kto go organizuje?
Tak, organizujemy piknik rodzinny 18 września, to jest w przyszłą sobotę, od godziny 14. Będzie on organizowany tutaj na boisku sportowym. Właśnie znajdujemy się na placu zabaw, więc tak już nawiązujemy do pikniku. Organizuje go tak, no wszyscy właściwie, czyli szkoła podstawowa, Ochotnicza Straż Pożarna, Koło Gospodyń Wiejskich, Stowarzyszenie Pawęzów Razem, Klub Sportowy FC Pawęzów, no i sołtys i Rada Sołecka. To są organizatorzy tego pikniku.
Jakie przewidują państwo atrakcje na pikniku?
No, <laughs> atrakcje. No przewidujemy trochę atrakcji, takich, których jeszcze do tej pory nie było. Oprócz zjeżdżalni, bo to będzie taki piknik, żeby i dla dzieci małych, i dla dzieci właśnie takich jak, przepraszam, dla młodzieży takiej jak wy, no i dla dorosłych też. Więc będą dmuchane te zabawki, te zjeżdżalnie. W ogóle obsługiwać nas będą jaszczury. To jest taki, nie pamiętam dokładnie jak to, żeby nazwać tak dokładnie, ale to jest właśnie taka organizacja, która zajmuje się właśnie wypożyczaniem albo obsługiwaniem tych wszystkich zabawek, takich właśnie dmuchanych i tego typu podobne. Oprócz tego będzie można sobie popływać w takich dużych bańkach po basenie. Basen będzie tutaj rozłożony na boisku sportowym. Napełnić go mają panowie strażacy wodą i będzie można sobie to spróbować, jak to jest. Będzie również to bungee takie, ale nie takie, że tam z mostu nie wiadomo jakiego, tylko to takie na trampolinie, prawda.
No, będzie kiełbasa oczywiście z grilla, będą placki, które pieką panie z koła gospodyń oraz inne potrawy też. Nie będę mówić wszystkiego, bo by nie było niespodzianki. I będzie również no, występ dzieci ze szkoły podstawowej, to będzie na samym początku, tak żeby go tak uroczyście otworzyć. Będzie też mecz między paniami z koła gospodyń a druhami z OSP. Będzie mecz dzieci i rodzice, tak jedna drużyna dzieci, druga z rodziców. No i jeszcze wiele, wiele takich innych niespodzianek, które mam nadzieję, że się spodobają i że będą ludzie i dzieci przede wszystkim zadowoleni, że właśnie uczestniczą w tym pikniku, a potem już po tych wszystkich takich niespodziankowych historiach będzie zabawa taneczna. No, zobaczymy, jak to wypadnie. Żeby tylko była pogoda, to... Aha, no i jeszcze będzie, dla dorosłych też będzie pani Rachmistrz z tego Narodowego Spisu Powszechnego i ci, którzy do tej pory się nie spisali, a termin upływa z dniem 30 września, będą mogli skorzystać i tutaj będzie miała swój taki namiot i tam będzie, no, będzie przyjmowała ludzi.
I jeszcze raz, kiedy dokładnie się on odbędzie?
Dokładnie zapraszam na 18 września na boisku przy szkole podstawowej od godziny 14. Jeżeli dojdą nam jeszcze jakieś atrakcje, to będzie to wszystko ujęte na plakatach. Plakaty od jutra zawisną u nas w Pawęzowie, w okolicznych tutaj wioskach. Także no, chcemy, żeby wszyscy przyszli, którzy mają ochotę się spotkać, poznać się, bo przecież tak dużo jest u nas ludzi w Pawęzowie nowych, którzy się nie znają, więc tak, żebyśmy się zintegrowali. No i życzymy sobie, żeby się wszystko udało.
Dobrze, dziękujemy za możliwość przeprowadzenia wywiadu.
Dziękuję bardzo.
Witam w dzisiejszym wydaniu wiadomości sportowych. Przez ostatnie 2 tygodnie FC Pawęzów zdołał rozegrać dwa mecze. Pierwszym z nich był rozegrany 5 września na stadionie w Pawęzowie mecz z drużyną LKS Wiktoria Szarwak, zremisowany 1-1. 8 września Pawęzowianie podjęli na wyjeździe Ikar Odporyszów. Spotkanie zakończyło się wysokim wynikiem 5-0 na korzyść Pawęzowa. W czwartek 16 września druga drużyna UKS Fortem Pawęzów zainauguruje sezon piątej ligi spotkaniem z drużyną Moc Hilczów na wyjeździe. To tyle w dzisiejszym wydaniu wiadomości. Do zobaczenia za 2 tygodnie.